Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. Maciek ze mną, znany na pewno już Wam, jeżeli śledzicie odcinki lambikowe. Maciek, fan lambików. No i cóż, zaczynamy kolejny sezon lambikowy.
Tak, dokładnie.
Kufle i kapsle, oni zawsze taką wiosnę lambikową robią.
Tak.
Byłeś już, tak?
Akurat byłem, akurat mamy wiosnę lambików, tydzień lambików w kuflach i kapslach na Nowogrodzkiej. Fajna impreza.
Czyli w innym <laughs> miejscu, teraz jesteśmy na Żoliborzu, ale Żoliborz zawsze jest gościnny i te lambiki, które Maciek przynosi, zakupione, no akurat tutaj zakupione smakipiwa.pl, pozdrawiamy.
W innym miejscu.
No, możemy tutaj właśnie sobie przedegustować. Czyli co? Cantillon Mamouche.
Tak, dokładnie, czyli lambik dwuletni, jak mnie pamięć nie myli, z kwiatami czarnego bzu.
Czarnego bzu? Wygląda jak biały bez, ale nie wiem, nie jestem <laughs> specjalistą.
Czarny bez.
Co oni tutaj piszą? Elderflower, handpicked, czyli zbierany ręcznie, tak, przez Cantillon Team, and soaked into 2 years old lambic.
Czyli biały bez.
Najbardziej mi się podoba to określenie to be drunk preferably within 10 years after the bottling date, czyli powinno być pite 2028.
Tak, ale nie sądzę, żeby starczyło nam tyle cierpliwości.
Dobrze, proszę bardzo, Maćku, jako...
Tak, i butelkowane, tak, 25 maja 2018 roku.
Więc no, świeżynka.
Tak, to jest ostatnia partia tego lambika.
Świeżynka.
To piwo zostało uwarzone bodaj po raz pierwszy bodajże w 2009 roku na Zwanze, które jest co roku organizowane przez browar Cantillon i w tym roku było też po raz pierwszy organizowane także w Polsce.
A jakie było Zwanze w zeszłym roku?
Co? Nazywało się Zwanze. Nie pamiętam dokładnie, co to było, szczerze mówiąc.
A to nie było z bzem?
Było dobre.
Nie było z bzem? Bo jakaś tam edycja chyba była z bzem właśnie.
Być na pewno edycja 2009, czyli był to Mamouche, po czym Johan Van, nie, Jean Van Roy. Johan Van Roy to nie ta branża. <laughs> Pozdro dla kumatych. Postanowił to piwo uwarzyć raz jeszcze, nadał mu inną nazwę, właśnie Mamouche, ponieważ tak jego dzieci nazywały swoją babcię, jego matkę, więc stąd mamy nazwę piwa.
Czy w ogóle kiedykolwiek na wiośnie lambików w Kiku był Cantillon?
Mhm.
Lany?
Nie kojarzę, szczerze mówiąc.
Chyba raczej.
W tym roku byłem po raz pierwszy. Zaskoczony byłem tym, że ta impreza jest organizowana już od jakiegoś czasu.
No ja, co najmniej trzecia edycja.
I po prostu tak. I po prostu jakoś mnie to omijało. Dobrze, piwo mamy otwarte.
Nalewać?
Jak najbardziej. No cóż.
Dobra, trochę wody wylewamy.
Kapsel.
O, dzisiaj bez koszyczka na butelce.
Proszę bardzo. No kolor piękny.
Dzięki. Mhm.
Tak jest, no po prostu piękne, złoto opalizujące.
Mhm. Tak, wręcz dokładnie, wchodzi wręcz w złoto.
Troszeczkę piany nawet jest. Czyli co, to jest... No tak, lambik po prostu z kwiatem bzu, czyli żadne tutaj beczki nie mają racji bytu.
Z kwiatem bzu. Nie.
To będzie przy drugim lambiku, który mamy już w tym momencie w lodówce. Dobrze, sprawdźmy.
No cóż, zobaczymy.
Ach, aż mi brakowało mi tego.
O, fantastyczny aromat, no. <laughs>
Oj, ostatni lambik pity chyba na Castle Party. <laughs> Super, no.
Poważnie? A ja z kolei w międzyczasie, chyba w zeszłym miesiącu z kolei wypiłem najlepszego lambika, jakiego w życiu miałem okazję próbować.
No. Wow.
Też Cantillon. San Lamvinus, który leżakuje z winogronami szczepu Merlot i bodajże Cabernet, jeżeli się mylę, to oczywiście skorygujcie mnie w komentarzach. Dodatkowo leżakowany w beczkach po czerwonym francuskim winie. Rewelacja.
Słucham opinii na temat aromatu.
No jest koń, są brety. Czyli coś, co najbardziej lubię. <laughs>
Jak najbardziej tutaj ta stajnia, ta skóra jest na pierwszym planie, ale już drugi plan to te fajne takie pomarańczki.
Mhm. Tak. Znaczy aromat jest generalnie bardzo wyważony. W żaden sposób nie jest też przyciężkawy, czy jak to powiedzieć, ciężki, czy nie staje się nieprzyjemny. Naprawdę, naprawdę bardzo odświeżający, fajny aromat.
Świetnie.
Mhm, no cóż.
Octu nie czuć. Ten bret nie jest taki idący, kolokwialnie rzecz biorąc, w kupę, <laughs> więc naprawdę jest bardzo fajnie.
Nie no, jest idealnie wyważony.
Dobra, zdrowie.
No cóż, spróbujemy.
O!
Jest bardzo kwaśne.
A ja bym powiedział, kwaskowość nie na jakimś szokującym poziomie, natomiast dwie rzeczy.
Mhm.
Taniny. Taniny według mnie bardzo mocne i te taniny też dają wrażenie goryczki.
Mhm. Mhm.
Że to nie jest pewnie goryczka przecież z chmielu, tylko bardziej właśnie taka garbnikowa, taka taninowa.
Chmielu.
I to jest według mnie przewodni motyw.
Jest tak, jest to piwo zdecydowanie taniczne, ale nawet porównując do tych innych lambików, które żeśmy pili, to bodajże Grand Cru Brussela, no tam zdecydowanie ta taniczność była na dużo wyższym poziomie. Przede wszystkim w moim odczuciu no, to piwo jest kwaśne, oczywiście te taniny się pojawiają, ale nie wydaje mi się być aż tak intensywne, jak powiedziałeś przed chwilą. Kwaśne owoce też.
Ja jestem kompletnie przyzwyczajony do kwaśności, wiadomo, sourhead, więc tutaj ta kwaśność jest dla mnie na poziomie wręcz minimalnym dla lambika, w sensie to jest oczywiste, że ma być kwaśno i to mnie absolutnie nie zaskakuje, jest tutaj wszystko w porządku, natomiast to odczucie właśnie tej taniczności jest dosyć według mnie wysokie. No i ta owocowość, te owoce naprawdę potem one nie są w tle, one są ewidentnie wyraźne tutaj, więc właśnie takie cytrusowe, pomarańczowe motywy w smaku świetnie grają.
Tak.
Czyli według mnie taniczność, według ciebie kwaśność.
Kwaśność uderza na samym początku bardzo mocno, ale też dość szybko znika w tej chwili. Teraz, kiedy wziąłem drugi łyk, rzeczywiście ta kwaśność zniknęła, ale pojawiła się. Ta intensywność jednak była bardzo mocno wyczuwalna. Co do taniczności, no ja tutaj zdania nie zmieniam. Natomiast nie zmienia to faktu, że jest to naprawdę, naprawdę świetne piwo. Jedna rzecz jeszcze. Pytanie, w jaki sposób pojawia się tutaj obecność kwiatów czarnego bzu.
Dokładnie to chciałem też zapytać.
Na pewno części z Was znany jest chociażby syrop z czarnego bzu, no, który jest dość słodki. Podejrzewam, że oczywiście jest to kwestia cukru i innych składników, które są tam dodawane. Natomiast nie czuję tutaj tego bzu.
Ciężko mi powiedzieć, <laughs> jakoś mało używam bzu, więc nie jestem w stanie go tutaj zidentyfikować. Natomiast jeszcze pytanie co do wytrawności tego piwa. Jak oceniasz wytrawność?
Spodziewałem się trochę wyższej.
Nie ma cudów, no to jest piwo, które ma niecały rok. Więc jeszcze te brety nie przeżarły tych cukrów, więc w moim guście jeszcze by się przydało, prawda, tego wytrawnego charakteru.
Tak.
To piwo jest naprawdę dość pełne i spokojnie jeszcze kilka lat może w tej butli te brety mogą wyżerać.
Ze spokojem, jak najbardziej.
Ale absolutnie nie jest jakieś słodkie, prawda? To
Nie, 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 absolutnie nie.
Taka pigwa tutaj jest wyczuwalna.
Pigwa.
Tak, pigwa.
Znaczy, no ten motyw taki właśnie, bo pewnie identyfikujesz to jako cierpkość, prawda?
Mhm. Tak, zdecydowanie.
Więc no pigwa jako cierpki owoc.
Zresztą tak, do smaku pigwy jestem że trochę przyzwyczajony, ponieważ moi rodzice mają pigwę i już jako dziecko byłem zaznajomiony z tym owocem. Wówczas mi nie smakowała. Myślę, że teraz zupełnie zmieniłbym zdanie, ale rzeczywiście jest ta pigwa, odrobina agrestu być może, jeszcze takiego kwaśnego agrestu jest wyczuwalna w tym piwie. Na pewno nie wyczuwam tutaj żadnych słodkich owoców. Niczego takiego tutaj nie ma. Nawet białe, chociażby melona, tak? To absolutnie, absolutnie odpada. Zdecydowanie, zdecydowanie ta strona kwaśniejsza. Czyli coś rzeczywiście dla sourheadów. Bardzo fajne piwo.
To, co mi się najbardziej podoba w tym piwie, to jest to, że mimo intensywnych smaków, zarówno właśnie tych tanicznych, jak i kwaśnych, no i też owoce w stylu pigwy, pomarańczy, w sensie takie owoce pomarańczowe, jasne, mimo tego natężenia smakowego, momentalnie ono z języka schodzi.
Tak, pomarańcza, tak. Tak, dokładnie.
Jest tak krótki smak i zobaczcie, tu już nic nie ma. Mimo intensywności tego piwa ono jest niesamowicie pijalne, ponieważ ciągle człowiek chce wziąć kolejny, kolejny łyk, ponieważ momentalnie schodzi ten cały smak z języka. Świetne. Nic tutaj nie zalega.
Dokładnie. Fakt. Piwo rzeczywiście dość zdradliwe być może być. Wprawdzie ma tylko 5%, ale rzeczywiście wchodzi bardzo lekko, bardzo szybko się je pije.
Nie no, 5%.
Rewelacja.
Udany początek <laughs> wiosny lambików, a za chwilę
Oud Berseel, Van der Velden.
Oud Berseel. Może być ciekawie. Nara. Druga rzecz na stole.
Tak.
Mniejsza objętość, ale zawartość.
Zawartość potencjalnie ciekawa. Jest to Oud Berseel, Van der Velden, leżakowany w beczkach po pożądanym i dość drogim toskańskim winie Brunello di Montalcino. Chociaż jest to blend tak naprawdę. Mamy tutaj rocznego lambika, który właśnie leżakował w tych beczkach. I tak dobrze mówię. I trzyletni lambik, który leżakował w fuderze w browarze Oud Berseel.
Tak jest, czytam kontrę Van der Vleden, przepraszam, Van der Velden 135 UDGZ is a blend of 1 year old lambic aged in a foeders that were previously used for mainly red Brunello di Montalcino wine and of 3-year old lambic on an old Oud Berseel foeder.
Velden, tak. Fuder.
Pytałem Maćka, czy zna proporcje, bo któregoś razu przyszedłeś z tymi fajnymi notatkami z netu. Może gdzieś w necie krąży, jeżeli wiecie, znacie odpowiedź, jaki tutaj jest udział właśnie tego czystego lambika, a tego leżakowanego w drewnie po winie.
Tak. Mhm.
Dawajcie znać. Będziemy próbowali szacować <laughs> na oko.
Dokładnie tak. Niestety tych proporcji nie znamy, a no, ja też jestem miłośnikiem piw leżakowanych w beczkach po winie. Cenie jest zdecydowanie wyżej
No i musisz...
niż beczki po whisky czy bourbonie, które są popularne.
Tak.
Oczywiście.
Piękny dźwięk.
Piękny dźwięk.
No, nagazowanie eleganckie. No i jedziemy.
No, zdecydowanie więcej piany jest niż przy Cantillonie.
No to nasycenie od razu ten koreczek poszedł z dźwiękiem innym.
Tak, to od razu było widoczne.
Więc tak, barwa jest podobna, no piana lepsza, tak, no wiadomo, nasycenie było inne, więc i piana się utworzyła lepsza, ale ona już tutaj widać, że szybko się redukuje i szybko wąchamy.
Ale barwa całkiem podobna, przyznasz. Mhm.
Chociaż z drugiej strony koszyczek na lambiczek i dekantacja i w ogóle powinien lambik odetchnąć, więc niekoniecznie tak szybko.
Mhm. <laughs> Tak. Niestety, no niestety nie wziąłem.
Więc, a to jest fajne właśnie, że warto i powąchać szybko i potem też powąchać po jakimś czasie, o ile, słuchajcie, o ile jeszcze coś zostanie, bo naprawdę Mamouche zniknął w tempie dosyć ekspresowym.
Mhm. I porównać, tak. Błyskawicznym.
No powiem ci, dobrze, słucham
O, jest różnica z Mamouchem. Jest dobrze.
cię, natomiast właśnie ja bym powiedział, że nie ma różnicy, bo o ile w Cantillon Mamouche aromat był naprawdę fantastyczny.
Mhm. Był intensywniejszy na pewno. Ten jest trochę cięższy. Nie jest tak orzeźwiający.
Okej. Natomiast i tak dla mnie to jest...
Ale jest bardziej zdecydowanie jest bardziej bretowy, wydaje mi się.
Znaczy dla mnie... Czy to wino już według Ciebie jest wyczuwalne w aromacie? Od razu uwaga, 6,5. Tam było 5, to jest 6,5, więc też te nuty alkoholu ewidentnie.
Niestety nie piłem Brunello di Montalcino, chociaż bardzo chciałem. To jest zresztą też bardzo, bardzo fajna rzecz, jeżeli jest beczka leżakowana po jakimkolwiek innym trunku. Tutaj akurat w odniesieniu do wina. Warto sobie spróbować tego wina. Chociażby taki przykład był, jak jeden z polskich browarów zaprezentował na 9. WFP. Świetne dzikie piwo.
Maciek się boi wymówić nazwy browaru na R. Nie no, powiedzmy to głośno.
Tak, na R.
Rockmill.
Był to Rockmill.
Rockmill.
Był to Rockmill na jesiennej edycji WFP, gdzie serwowano właśnie piwo leżakowane w beczkach po winie Rondo Regent z winnicy Grzegorza Turnaua.
Znaczy, jeżeli...
Bardzo dobre wino i ono rzeczywiście, miałem okazję dość przypadkowo, dostałem je w prezencie spróbować przed spróbowaniem tego piwa i rzeczywiście smak tego wina, aromat był świetnie oddany w tym piwie, czyli ta beczka zadziałała. Dlatego też właśnie bardzo zależało mi, żeby wypić Brunello di Montalcino przed spróbowaniem tego piwa. Niestety nie udało się, więc jest kolejny quest spróbować po.
Bardzo poważnie, widzicie, Maciek podchodzi do degustacji, <laughs> czyli...
Ale to jest fajna sprawa, porównywanie smaków, poznawanie czegoś nowego.
Nie no, jasne.
Być może ciężkość tego aromatu jest z beczki właśnie.
Wiesz co, ja mam wrażenie właśnie, że tutaj...
Nie jest taki lekki, to już mówiłem.
Tak.
Cantillon rzeczywiście miał zdecydowanie lekki aromat, fajny, bardzo orzeźwiający.
No i bardziej te owoce grały, tak? Jak tutaj mówiliśmy, że te owoce są wyczuwalne, to tutaj te owoce no niekoniecznie.
Tak. Tutaj tego nie ma.
Natomiast no Brett jak najbardziej i też taki szlachetny, nie żaden <laughs> kupowo-octowy, tylko szlachetna skóra, koń.
No cóż, Brett jest, jak najbardziej.
No tutaj naprawdę jest głębia tego Bretta, rewelacja. Dobrze.
Cóż, pozostaje spróbować.
Zdrówko. No różnica jest w smaku przede wszystkim.
Jest.
To już jest zupełnie, czy zupełnie, no to cały czas jest lambik, ale zupełnie inny profil. Tak jak w aromacie, jednak cięższa rzecz.
Tego smaku nie da się powiedzieć, że jest cięższy. Jest zupełnie inny. Moim zdaniem nie ma co porównać tutaj do Cantillona, bo są to jednak zupełnie dwa różne piwa w smaku. Chociaż tak jak powiedziałeś, jest to niewątpliwie lambik.
Czyli mamy kwaśność, ale już tej taniczności tutaj według mnie nie ma.
Kwaśność jest zdecydowanie niższa. Nie jest tak odczuwalna jak w Cantillonie, gdzie na początku rzeczywiście ta kwaśność bardzo uderzała, bardzo szybko znikała, pojawiała się w moim odczuciu oczywiście lekka taniczność. Tutaj mamy lekką niezgodność ze sobą. Natomiast jest kwaśność, troszeczkę się utrzymuje.
Wiesz co, ja... No.
Zastanawiam się nad stwierdzeniem, czy to piwo przypadkiem mnie nie rozczarowuje trochę.
Aha, okej.
Spodziewałem się rzeczywiście wyczuwalnej tutaj beczki. Gdyby ktoś mi powiedział, podał to piwo i
Ja ci powiem, pod jaką postacią czuję tą beczkę, ale to mów.
gdyby ktoś to piwo mi po prostu dał do spróbowania, gdybym nie wiedział, co to jest, to szczerze mówiąc nie wiedziałbym, że ta beczka tutaj występuje.
Słuchajcie, <clears throat> ta beczka występuje, no właśnie to jest takie, może być rozczarowujące, że może jest taka nuta tego wina, ale to jest jakaś tylko nuta, natomiast ta beczka według mnie jest,
Mhm. Tylko pytanie, czy każdy lambik nie ma takiej nuty jednak, tak? Większość przynajmniej lambików.
według mnie tu jest nuta waniliowa.
No,
I to drewno, ta wanilina z drewna, według mnie ona nadaje taką słodycz, którą ja identyfikuję dosyć łatwo, bo nie jestem zwolennikiem tej nuty.
no tak. Wanilia. Mhm.
I według mnie tutaj ta nuta waniliowa albo wanilinowa od drewna jest obecna. I dlatego mi tutaj to troszkę przeszkadza, ponieważ jestem zwolennikiem wytrawnych, dry to the bone lambików, a tutaj ta słodycz waniliowa taka troszkę mi tutaj przeszkadza.
Mhm.
Więc tak to odbieram to piwo.
Nie wypowiem się, bo zacznę się sugerować teraz tym, co powiedziałeś, <laughs> więc to nie byłaby jak najbardziej odpowiednia ocena z mojej strony. Fakt, ale rzeczywiście jest trochę słodsze niż Cantillon. Być może jest to to właśnie, o czym mówiłeś.
Ale słuchajcie, to jest tak naprawdę, to są niuanse, to są poszczególne nuty składowego całego bukietu smakowego.
Tak.
Znaczy ja nie ukrywam, że dla mnie Mamouche, no to jest takie rzeczy, które ja mogę pić w opór i
Tu mamy zgodność.
to było absolutnie genialne piwo. Natomiast to już rzeczywiście jest, tak jak stwierdziliśmy, bardziej ciężkie.
Mhm. No nie jest złe.
Czy rozczarowanie? Znaczy ja się nie...
Gdybyśmy wypili odwrotnie, może bym tego nie powiedział.
No ale generalnie pijemy od niższego woltażu do wyższego, więc tak.
Dokładnie, dokładnie tak. I tym się sugerowaliśmy.
Na pewno nie jest złe, natomiast myślę, że chyba miałeś oczekiwania wyższe, ja w odbiorze.
Nie, oczywiście, że nie. Tak, miałem zdecydowanie wyższe oczekiwania, z tym się zgodzę. Poza tym nie znamy tych proporcji, tak? Rzeczywiście, być może tego lambika leżakowanego w beczkach jest tutaj relatywnie niewiele. Z drugiej strony teraz jestem ciekawy, jak smakuje właśnie ten roczny lambik, który leżakował w beczkach po Brunello di Montalcino.
Na ile ta różnica jest tutaj wyczuwalna?
Dla mnie też jest różnica w zawartości alkoholu. To piwo jest rozgrzewające.
Mhm.
Ono tutaj w przełyku rozgrzewa, jest takie delikatnie, no troszkę palące, rozgrzewająco palące, więc według mnie, może to nie, nawet nie tyle od 6,5% alkoholu, ale ten cały motyw wina też dał coś takiego, że to piwo jest po prostu bardziej konkretne, bardziej alkoholowe.
Tak, jak najbardziej. Mhm. Mhm. Niewykluczone. Tak, ale rzeczywiście to piwo rozgrzewa. Zresztą nawet nie powiedzieliśmy w ogóle o nim, że jest w jakikolwiek sposób lekkie, odświeżające, orzeźwiające. Nie. Tutaj tego absolutnie nie można powiedzieć.
No, jednak się trochę nie zgodzę, bo jednak charakter ma kwasowy, więc jednak zawsze kwasowy charakter będzie charakterem odświeżającym i w jakiś sposób rześkim.
Ma charakter kwasowy. No tak. Tym.
No ale to wiadomo, lambiki takie muszą być. Maćku, dzięki wielkie za debiut, w sensie inaugurację Wiosny Lambików.
Proszę bardzo. Wiosnę.
Dawajcie znać, czy liczycie na więcej. Maciek jakby co w piwniczce jeszcze kilka ciekawych buteleczek ma. Także it's up to you.
Aktualnie w lodówce. <laughs>
<laughs> Okej, na razie.
Dobra, na razie, cześć.